Dzień dobry, dzień dobry, kolejny odcinek. Tym razem nie startowy, tym razem organizacyjny, tym razem nie wyścigowy, bardziej socjalizacyjny. Grevet Watahy. Jesteśmy w miasteczku zawodów, Budy Grabskie, Sielska Stanica. Dzisiaj tutaj organizujemy razem z Jack Wolfskin, razem z Zielonym, razem z ETNH. Piękny event Grevet Watahy. Przejedź z nami pierwsze 100 mil, czyli 160 km. Miasteczko zawodów się już ogarnia. Nie zawodów, miasteczko eventu. Szykujemy naprawdę bardzo fajny dzień. Bardzo fajny dzień na rowerze. Świetne kilometry, pozytywny klimat. Mam nadzieję, że będziecie oglądać ten odcinek do końca. Zapraszam. To macie fajnego.
Odstawiłem wszystkie.
Co tam fajnego?
Kwaśniczki są.
Tak? O, zajebiste.
No, jedne z lepszych kwaśniczków, jakich używałem.
Na bogato, event na bogato.
Na bogato, no.
No.
Boczkiem, boczkiem. Boczkiem, o.
Który profil lepszy?
Ten, od korby musi być, nie? Dobra, tak, o, widzisz?
Dobrze.
Tu, ten.
Od korby musi być.
Wspaniale. Nie no, dobrze strafowany.
No, dla mnie to w ogóle jest pierwszy maraton i było po prostu super, że jest tanio i ja tak nie bałem się, może tam nie pójdzie coś, pójdzie źle, no a tak z taką organizacją, z takimi w ogóle ludźmi, organizatorami, no to chętnie. I jeszcze blisko od Warszawy, ja mieszkam w Warszawie.
Mieszkasz w Warszawie.
Tak i super, no, bardzo wygodnie jakoś wszystko.
No.
Jeszcze 16 maja miałem urodziny i zrobiłem taki sobie prezent, <laughs> więc no, <laughs> dzięki.
A, no to super! Wszystkiego najlepszego przy okazji. To fajnie.
3, 2, 1.
Za bramą w lewo.
Miasteczko opustoszało. Wszyscy już na trasie, a my ruszamy na bufety, żeby przybijać pieczątki. Auto zapakowane, woda jest. Idziemy zbijać piąteczki i przybijać piecząteczki. Woda. O jacie, co to będzie, proszę Państwa? Pit stop numer 1. Jezioro Zbiornik Świętej Anny. Dla tych, którzy mieliby ochotę, można zamoczyć nóżki, na chwilę się zregenerować, pogłaskać pieska, wychillować na leżaczku. Szykujemy wodę, bo pewnie za jakieś pół godzinki ktoś już tu będzie. Próba generalna. Tadam! Fajne. Jak w przedszkolu. Piecząteczki gotowe. 11. Jesteśmy na... Zaraz sprawdzę, którym kilometrze. 60 to powinien być. Ciekawe, której będą pierwsi zawodnicy. A można iść pochillować. Poczekać na zawodników. A przy okazji kilka słów na temat Grevetu. Skąd pomysł i dlaczego tak postanowiliśmy zrobić taki event? Doszliśmy do wniosku, że właśnie w tym gravelowym jeżdżeniu na rowerze niekoniecznie ściganie jest najważniejsze i niekoniecznie czas i wynik. I fajnie spotkać się z super ekipką, z fajnymi ludźmi podobnymi sobie, pojeździć na rowerach, przejechać fajną trasę i przy okazji wesprzeć fundację Mysi Królik, której startowe zostało całe przeznaczone, opłaty startowe zostały całe przeznaczone właśnie na fundację. Spędzić fajnie czas. No, <laughs> ja tutaj spędzam na pewno fajnie. Myślę, że zawodnicy jeszcze lepiej. Jadą, jadą pierwsi zawodnicy! Jadą, jadą, go, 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 go! No proszę, proszę, zapraszamy! Woo!
Zapraszamy, kto to jedzie?
No co niespodzianka, przecież to było oczywiste.
No pięknie, pięknie.
Dzień dobry.
Śmiali, że oni tu ostatni będą.
Szwagry team, wilki wytropione, słuchajcie.
No nie mogę.
Na 18 kilometrze 3 wilki.
Naprawdę?
Ale tropy.
Zdjęcia porobione, wszystko.
Tak?
Tak.
A wy jeszcze się zatrzymywaliście?
Tak, na zdjęcia się zatrzymywaliśmy. Bo tam piach był, nie?
Dobre, dobre. Proszę, nazwiska.
Och, dobrze.
Na samym końcu długopisem.
Na samym końcu dopisane długopisem.
A. No Michał figura już był.
A, karteczkę gdzieś trzeba znaleźć.
Karteczka do podpisu, ale na pewno bym chciał troszkę wody zatankować.
I karteczki.
To proszę się ten.
Prosimy tutaj. I jak tam trasa? Dużo piachu?
Jezus, nie, z piachu to.
Na początku tylko.
Mało na razie.
Ale ten piach był fajny, bo były tropy, nie?
A.
Jak nazwisko?
Czekaj, bo karteczkę muszę tutaj wyciągnąć, słuchajcie.
Karteczka, no. Bez pieczątki nie ma.
Tu miareczkę mam.
A, jeszcze muszę się podpisać, przepraszam.
No właśnie, autograf, kurde, bo to jest.
Zobaczcie.
To trzeba było...
Jesteście pierwsi, to wiecie.
Ale nie było. Nie trzeba, a to trzeba było mi wpisać? To kurka, nie mówię gdzieś. A muszę sobie zrobić tutaj, nagrać, bo ja to potem muszę kontrolkę z tego zrobić. Ja tutaj dojechałem w ogóle. I jak mi podbijają tutaj. Okej, słuchajcie, pierwszy pit stop jest i będzie pieczątka od samej Mamby, Mamba on bike.
Proszę bardzo, i nawet napis.
Jest nawet kolor.
No i nawet zobacz, serduszko jako jeden z nielicznych dostaniesz.
No to już teraz z czaszki. Jezu, jak to moja żona zobaczy.
Albo wilka.
<laughs> No, taki pierwszy...
Żona w przyszłym roku? Żona w przyszłym roku przyjeżdża.
Tak, tak, tak.
No.
Słyszysz, Ula?
Czyja? Czyja?
Przyjeżdżasz.
Jak tam się jedzie?
Super. Miało być rekreacyjnie, a wiesz, narzuca mi tempo.
Ale... O, <laughs> no, jesteście naprawdę w czołóweczce.
Wiesz co, nie znam innej jazdy, bo on mnie uczył i tak wiesz, jestem przyzwyczajona.
Fajnie. Trzeba jechać.
<laughs>
Dobrze. Fajnie. Zapraszamy ewentualnie, wiesz, można się wykąpać, zamoczyć nogi.
Wiesz co, chętnie bym skorzystała, no.
Klimacik fajny tutaj.
Trasa bardzo fajna. Bardzo ładnie i fajna pogoda, nie?
Dobra pogoda trafiła się, no. Proszę bardzo.
Jeszcze raz jak na Dobra.
Całą wieżę? Tak jest.
No.
Kurczę, z autografem. Na ścianę będzie. Uspieński, tak. Thank you.
Proszę bardzo, gratuluję i powodzenia.
To jest twoja. A, tu, dobra. Dzięki.
To jest rewelacja.
Następny jest za ile kilometrów?
Za 40 na setnym.
Dzięki.
Sitek, Ola.
Dobrze, ale chyba trochę piachu z Roztocza przywiozłaś, nie?
Ja? Wysypywałam z kieszeni na trasie specjalnie.
No właśnie ze skarpetek ci wypadło, nie?
O, dokładnie.
A potem 120.
Ale fajnie.
Tak, 100 i 120.
120, dobra, to
Czyli 40 km i potem 20.
Wróblewski. Rafał. Zupgrade'owałem twój przepis i włożyłem cały serek. Właściwie to nie ja, moja żona, która jest taka kochana i zrobiła mi dwa.
Dziękujemy żonie. Smacznego, mam nadzieję, że zda
Bardzo, dziękuję.
Można, pani Doroto?
egzamin. Oczywiście.
Na pamiątkę dla wnuków.
Oczywiście, że tak. Ja też sobie tutaj tak.
Brzuch wciągnę.
Ja też. Dobry, dobry. Pieczątki.
Jagodzianki dwusmakowe, jagodowo, jagodowo.
Proszę tutaj pieczatkę.
Ale powiem wam, że miejscówkę to macie fajną tutaj.
Ja tu zostaję.
Wiedziałam, jaką wybrać. Proszę bardzo. Jak się jedzie, Mateuszu?
Bardzo fajnie, bardzo fajnie. Fajny fragment taki piaskowy był jeden.
Lubisz to?
Nie, ja tam się dobrze bawiłem.
To nie lubi. A masz bombę już?
Było jak...
Nie, jeszcze nie.
Jeszcze nie.
Jeszcze trochę poczekam.
To jeszcze tylko 99 km stąd. Mamy idealne miejsce na bufor.
Nie? Rozmawialiśmy. Właśnie Adamowi dawałem radę, że trzeba dzielić na małe trasy, więc niepotrzebnie zdradziłaś nam, że jeszcze 100 kilometrów, bo...
99.
A
<laughs>
No jest ekipa, która robi to tak, jak trzeba. Czemu mnie to nie dziwi? No i co mamy? Już chyba było z 10 osób, które mówią o croissantach, nie?
Lagun.
Mówię, och, cudnie, cudnie.
Miał być serem pleśniowym, ale doszedłem do wniosku, że to będzie zbyt duże ryzyko na pierwszy raz dla mnie.
No. Tak? Wszyscy zawodnicy odhaczeni. Punkt kontrolny zwija się na metę. Jedziemy witać zawodników na mecie. Piękny to był czas, cudne miejsce. Wszyscy zadowoleni. Jedziemy dalej. No i już jesteśmy z powrotem w miasteczku zawodów. DJ już gra, leżaczki ustawione. Zaraz przyjadą pierwsi zawodnicy, a na mecie czeka na nich nagroda w postaci naszywki za 3 uzbierane pieczątki, za odwiedzenie 3 punktów kontrolnych. Otrzymują świetną, przepiękną, grewetową naszywkę świadczącą o przejechaniu swoich pierwszych 160 km, czyli 100 mil. Pewnie zaraz będę nagrywać pierwsze wjazdy, a wieczorem mamy tutaj after party. DJ będzie nam dogrywał, w chacie grillowej będzie grill, ognisko. Tak trzeba żyć. Gravelki, piękne szutry, świetni ludzie.
Połowa zawodników już na mecie, a niestety połowa jeszcze jedzie.
Dzisiaj robotę zrobiłeś?
Kiedyś byłem u ciebie na ustawce.
I trochę zaczęło padać. Miał być piękny dzień ze słoneczną pogodą, ale jak wiadomo, burza
Hałdy te grane?
Druga ustawka sezonu.
przychodzi nieoczekiwanie, więc przyszła.
Bo na to wjeżdżaliśmy na to.
A skąd jesteś?
Jest przygoda. Idziemy zobaczyć, co tutaj zrobili na posiłek regeneracyjny.
A jaką macie średnią?
Co tam pysznego. Co tam pysznego?
A my tutaj mamy tak, gulasz jest mięsny, tu mamy kaszę kuskus z warzywami i leczo.
Ale pachnie. W domu tego nie macie.
Same dobre rzeczy.
Same pyszności, nie wiadomo na co się zdecydować. <laughs> Trudny wybór, albo wszystkiego po trochu. <laughs> A, no przepyszne rzeczy. Chyba zaraz sobie tutaj sama skorzystam.
Czasem chciałabym.
Ale najpierw robota musi zostać zrobiona. Naszyweczki muszą zostać wręczone. Godzina 20. Wszyscy już zjechali na metę. Chyba jakąś godzinkę temu, myślę. Teraz oficjalna część imprezy została zakończona. Teraz pora na tą trochę mniej oficjalną. After party. Ognisko, chata grillowa, DJ z muzyczką. No generalnie <laughs> znowu jest pięknie. Mam nadzieję, że to widzicie. Ja chyba będę kończyć ten odcinek. W zasadzie mam nadzieję, że spodobało Wam się to, co tutaj Wam dzisiaj pokazałam. Ja bardzo cieszę się z tego, że mogliśmy zrobić taką imprezę. Wyszło w mojej ocenie znakomicie. Idealny dzień, fajne kilometry, fajni ludzie, mnóstwo uśmiechów, mnóstwo super rozmów.
Mnóstwo super naprawdę ludzi. Mam nadzieję, że jeszcze będzie okazja zrobienia podobnego typu eventu, podobnego wydarzenia, ponieważ ja myślę, że w tym jest siła. Niekoniecznie jakieś ściganie, niekoniecznie jeżdżenie na cyferki, na waty, na wynik, a po prostu jeżdżenie dla przyjemności, cieszenie się okolicznościami przyrody, cieszenie się tym, co jest wokół nas, cieszenie się z ludźmi, z którymi jeździmy, z którymi spędzamy wspólnie czas, z którymi możemy pogadać. Czego po prostu chcieć więcej, nie? Dobrze spędzony dzień. Mam nadzieję, że to widzieliście, że było kupa uśmiechów, kupa radości, kupy frajdy z jazdy. Ja bardzo dziękuję przy okazji właśnie Jack Wolfskin Polska, że możemy robić tego typu rzeczy, że no to jest świetne, nie? Że naprawdę mamy możliwość, mamy przestrzeń do tego, żeby zorganizować tego typu imprezę. O tym, jak było fajnie, świadczą przede wszystkim komentarze Was, przyjeżdżających osób na metę. Trasa podobała się, mimo tego, że trochę tego piasku wyszło. Mamy teraz suszę, no i niestety no taki rejon, gdzie są piaski, no i zawsze te piaski gdzieś tam w momencie, kiedy jest bardziej sucho, kiedy nie ma deszczu, jeszcze bardziej niestety wychodzą. Jeżeli chodzi o organizację, no właśnie, jestem tutaj nieobiektywna, nic wam nie powiem. Ja uważam, że było petarda. Znakomite jedzenie na mecie, świetnie zrobione bufety. Nasz pierwszy, drugi Michała, trzeci Zielonego, naprawdę bardzo fajnie wyposażone, było pyszne jedzonko. Bardzo nam miło było oczywiście też słyszeć to, że liczycie na kolejne tego rodzaju imprezy, tego rodzaju eventy. My mamy nadzieję, że uda nam się znowu coś zrobić. Jak nie w tym roku, to na pewno będziemy próbować zrobić to w przyszłym roku. I co? No zapraszam Was, jeżeli kiedykolwiek będziecie mieli okazję, zapraszam Was na nasz event wspólny. My, Zielone F16, Michał ETNH, Mamba i Jack Wolfskin Polska. Dzięki Wam za oglądanie dzisiejszego odcinka. Dzięki za uwagę. Oczywiście proszę o to, jeżeli nie subskrybujecie, no to subskrybujcie, bo to dla mnie ma znaczenie. Zostawcie może jakiś komentarz, poślijcie ten film komuś, kto mógłby się pozytywnie zainspirować właśnie tego typu jazdą. I co? DJ gra, za chwilę after party, zaraz się ściemni, pewnie będzie piękna noc, piękna zabawa, a my widzimy się, mam nadzieję, w następnym odcinku. Pa!